Więc yo, siemano wam wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem ziZi i jak widzicie jest to Flatout znowu, którego dawno nie było dosyć. W sensie dla mnie, bo ja tamten odcinek nagrywałem wcześniej troszkę. I tak, czemu nie było filmiku? Wyjaśnienie jest jedno, wakacje są, tak? Tak, końcówka jeszcze. No i mi się jakoś nie chciało do tego YouTube'a wrzucać i no się... Ja mam pełno filmików nagranych, ale jakoś mi się nie chce ich renderować, nie chciało mi się ich w ogóle. I postanowiłem, że teraz to coś wrzucę, żeby nie było, że olałem kanał i w ogóle suby i takie tam. Zrobiłem sobie jakiś tam, pamiętam, jakiś wyścig. Ten taki długi, no, Special Derby Forest Cup. Tu mamy jakiś event, Derby Bowl Summer. I zrobimy sobie, jakby to jest taki miejski, a jeszcze miejskiego nie robiliśmy. To zrobimy sobie miejski. No i zapewne nie wiem, czy słychać, czy nie słychać, ale mam chrypę i oraz nowy mikrofon. I nie wiem, jak to wyjdzie, bo nie wiem, czy będzie słychać jakąś super poprawę dźwięku, gdyż właśnie przez tą chrypę i się zobaczy. Nazwę i w ogóle mikrofon, no nazwę mikrofonu i w ogóle macie w opisie wszystko, bo teraz chyba zbytnio nie pamiętam tej nazwy, ale to już olać. Lecimy naszym bodajże jakoś nazywał Splitter, tak? Chyba. <laughs> Dobra. <clears throat> No i mam chrypę właśnie w sumie. Dobrze. Wow, wow. Ciągniemy wózek. Pan wózek nie jedzie z nami. Bierzemy na gapę ludzi lub schody. Jedziemy szybko, szybko, nitro, nitro, nitro. Trzeba uciec. Wiem, większe efekty by były, jakbym pojechał kawałek i włączył ten nitro, ale ja lubię tak. Wow, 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 tu jest ten głupi zakręt, pamiętam go. I tak, i coś mi się wydaje, mówiłem kiedyś już tam w tym informacyjnym filmiku, że będę nagrywał multiplayer z tego, z jednym kolegą, ale bo doszliśmy do wniosku, że sami we dwóch to tak troszkę nudno by było i wymyśliliśmy coś lepszego. Wow, schody! Ale nie schody. Schody już ktoś opatentował kiedyś. I wymyśliliśmy, że nagramy jakąś fajną taką grę na multi z koopem, ale to już nie wiemy sami jaką, więc ja wam już nie mówię. Ale jak będę wiedział co do czego, to was poinformuję. Więc lecimy. Za dużo info chyba zaś. Tak jak w pierwszym odcinku. Musi się coś wydarzyć super ekstra, żebym nazwał ten odcinek jakoś. Bo często mam ostatnio problemy z nazwaniem odcinków. Już się wyczerpuje mój mózg. Mózg się wyczerpuje. Nie ma lekko, z Ziziego się nie wyprzedza, ziom. Wow, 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 zapomniałem o hamulcu. Ej, sorry, ziom. Dobra, banger. Bo tak się to auto nazywa. Co ty robisz, ej, kutazie? Kutaz?
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy i ręcznym pociśniemy. A co tam? Tokio Drifty i w ogóle. Tylko że nie w Tokio, to jest jakieś nie wiem co. Jakieś USA chyba. Oj, zapomniałem, że tu jest zakręt. Chciałem jechać prosto. Nice. Już mam mapę nawet, ale dobra. Kurde, cały czas są blisko nas. Woohoo! Lol, ja go tak tyłem odrzuciłem. On mnie powinien odrzucić, bo przodem. Nice. Reset szybko. O, tak nas daleko cofło. Kurde, czwarty. Ostatnie okrążenie, no bez kitu. Szybko, szybko, chociaż podium musi być. Dobra, już nie robię tak. Dawaj, dawaj, baby, pokaż co potrafisz. Ja myślałem, że tam rzut meta. Gdzieś w pobliżu, a to jeszcze... Tak jest. Wow, wow, nie jest. Dobra, gonimy. Ty bydlaku, zatrzymaj się. <gasps> Sorry. Lol, sorry, nie chciałem tak mocno. Chciałem delikatnie cię musnąć. Tak popchnąć trochę. No nie delikatnie, ale chciałem cię zepchnąć troszkę. Ale nie tak, żebyś obleciał mi tu pół mapy. Ej, co ty robisz? Kurde. Nie wiem, czy słychać, czy nie słychać, ale coś mi tutaj... Ta szufladka na klawiaturę mi w biurku tak jakby podskakuje. Nie wiem, czy to słychać. Mam nadzieję, że nie. Oraz ktoś tam sobie dyskotekę urządza na mojej ulicy. Swoją muzyczkę puszcza głośno. Nie zaprzeczam, że ja tego nie robię. Bo ja rzadko kiedy puszczam sobie głośną muzyczkę na głośnikach. A raczej moja mama z tatą, jak sobie idą na komputer, to sobie puszczają te swoje hity. Ale ja sobie raczej słucham na słuchawkach. Dobra, pierwsze miejsce chyba. O ile się nie mylę. Zobaczymy. Tak, pierwsze. Jedziemy dalej, no co, nic do gadania nie wiem. Dobrze sobie radzi w mieście to auto. Myślałem, że będzie gorzej. Sobie ona chyba lepiej radzi w mieście niż na tych szosach takich szosowych drogach, takich polnych, szczerze mówiąc, można to nazwać. Zakręt. Sorry, no kurde debilu, i przez ciebie nie wyrobiłem zakręt. Bydlaku. Nie będę kończył. Bo ja jestem bardzo grzecznym chłopcem, ja nie przeklinam i wow. Ale ładnie to pykło. Gdzie się tu ciśniesz, co? W zderzak byś nie chciał? I przez sklep. Kurde, chciałem jechać górą, a pojechałem no. Górą się dalej leci, więcej nitra i takie tam. Co ty robisz, ją? Wow, wow, zapomniałem, że to jest ten kanał taki głupi. Sorry, no ja w niego delikatnie wjeżdżam w tego chili, co jest. A on dub leci. Ona chyba pamiętam, Sofia Martinez z nim jeździ. Ja to jeszcze pamiętam całą grę. Tylko szkoda, że nic z niemieckiego nie pamiętam. Przez te wszystkie 3 lata gimnazjum. <clears throat> No szczerze mówiąc, szkoda, szkoda. Nie żeby coś umieć, bo nie lubię niemieckiego, ale przydałoby się coś umieć, nie wiem, no tak do nowej szkoły. Nie wiadomo, jak tam nauczyciele będą. Więc. Ale olać szkołę, wakacje są i FlatOut, kurde. Jedziemy. Uuu, coś mi nie pykło. Aż mnie już mały palec boli z lewej ręki, że od nitra, nie? Na kontroli, jak się trzyma za długo. Dawaj, dawaj, chili. W sensie nie dawaj chili, splitter dawaj, goń chili. O, lol, co to było? Co za dobry. Ja nie wiem, czy to nie jest jakiś poziom trudności ustawiany, czy coś, bo mi się wydaje, że oni są na easy albo na normal. Coś takiego. Zależy, w niektórych wyścigach są na normal, a w niektórych są na easy, tak jakby. A zawsze z nimi jest easy, to zawsze się jest pierwszy. Chyba się strasznie nie skupiam na jeździe, to jest Lipton i się nie jest wysoko na podium. <clears throat> Nice. Nie wiem, co ja zrobiłem teraz, ale chyba to naprawiłem. Zależy, jakbym nie zrobił tego, to bym zahaczył, bo to takie dźwięki wydaje. Kurde, ta półeczka mi tu skacze, muszę coś powiedzieć tacie, żeby z nią zrobił, albo sam się za to zabiorę. A jak się za to zabiorę, to na pewno popsuję półkę, przy tym klawiaturę i filmiku wcale nie będzie. Będę musiał skupić klawiaturę. Nice. No kurde, głupia chrypa, czuję, że mam taki trochę bardziej taki bu głos, taki bardziej. <clears throat> I teraz tu jump, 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 jump. Woo, wow! To było dobre. Czekam na więcej. Dawaj chili. W sensie dawaj zniszcz chili, o to mi chodzi tak też. No kurde, zawsze to mnie tak wyrzuci. Zahamuję go tak na bok odwrócił właśnie. Gdyby nie to, żebym był dobry, to bym już został na ostatnim miejscu. No, ale jestem dobry. Ale a propos jeszcze tej serii FlatOut tej na multiplayer. No, może i się nie pojawić z tym kolegą, ale może się pojawić z więcej ludźmi. Większą ekipą. Wtedy jest zawsze jazda, ale we dwóch tak zawsze jest troszkę nudniej, nie? Się jeszcze zobaczy, to wszystko się dowiecie i tak jak mówiłem już wcześniej. No i ostatni wyścig z tej oto. No, z tej oto, nie wiem jak to nazwać. Z tego pucharu, o. I nagrywam dopiero 10 minut chyba. O ile się nie mylę. To się jeszcze zrobi jakiś derby. A co?
Cały czas popychałem tego kolesia, więc mi się tak wolno jedzie. To jest niemożliwe, żebym się więcej nie rozpędził. Uuu. Au. Lol, takiego dużego auto, takie duże auto zepchnąłem, to jest niemożliwe. Tu coś nie tak z tym. Lol, jaka... Wow. Sorry. Pojedziesz mogę chyba jechać, nie? Mogę, mogę. Jest jakiś szybszy przejazd. Wow, on tam skoczył fajnie, też tam pojadę potem. Ła! Nie, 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 tam już, tam nie jedź. <clears throat> No i cały zakręt mnie cofło, no. Co to ma być? Gusów dla Flatouta. Jeb. Nie wiem, czy mają jakiś kanał Flatout? Chyba nie ma raczej. Co ja gadam? <gasps> Lol, zapomniałem, że to jest ten twardy słup. Oh fucking shit. No i wszyscy nas wzięli. Aż auto zdewastował. Ja nie wiem, czy nie zbrakujemy go i nie będziemy musieli dojeżdżać, kurde, kołem do mety, więc... Albo łodzią podwodną. Co wy tworzycie? Ja pitole, no. Przez was jestem piąty. Tak nie może być. Dobra, już czwarty może być. Trzeci jeszcze lepiej. Wow. Ale fajnie cofło tak kamerę. Już pan chyba widzieli, że nagrałem. Co wy robicie, no ty klub, byś go popsuł. Ja bym teraz dobił. Teraz masz przesrane. Co za down. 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 Dobra. Tyż. <gasps> No i co ja teraz żem zrobił? Co ja żem zrobił? A ten zawsze ten chili się z dupy weźmie tu. Weź ty i się schowaj lepiej, chili. On zawsze skądś z dupy się weźmie, no. Jest ostatni i za chwilę drugi za mną i tym piździawką jedzie. W sensie silnikiem. Bo jak to brzmi? Jak kosiarka. Ja bym tutaj sobie dał, kurde, sportowy tłumik do mojego i to by było nice. No kurde, co ja robię? No i nice, nice. Dobrze, to jest drugie okrążenie, a nie to czwarte albo trzecie. I przedostatnie. Trzeba to naprawić. Wow, sorry. What the fuck? Yep, yep. No what the fuck? Kraksy wszędzie w dupę jeża! Co to jest, no? To jest wyścig, a nie jakieś derby. Ogarnijcie się. Na debili wyjdziecie, jakiś orangutanów. Jakiś rudy. <laughs> Kółeczko, przestań mi tu skakać, bo cię zaraz odmontuję. I klawiaturę sobie na biurko położę normalnie. Ale to brzydko wygląda jak dla mnie. Dobra, trzecie okrążenie, jestem drugi. I ściana. I teraz szybko jeszcze czwarte, czwarte, czwarte. Run, ziZi, run! Albo go, nie wiem. Nie wiem, co mam robić. Jechać najlepiej. Drive. Jeb, sorry. A masz suczo. Powiedziałem sorry, ale potem się wyzwałem. Ja się skapłem, że jesteś chili, tym głupkiem, który... Albo głupką. Jak się odmienia? Głupek? A kobieta jest głupkiem? Głupką? Nie. Głupkiem, no normalnie, to się nie odmienia. No. Polski, fuck yeah! Jedziem, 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 jedziem. Moim autem super jedziem. Latarnia, nie wiem co zrobiłem, zamiast skręcić pojechałem prosto na nią. Jadą tam dużo aut, a my jedziemy tędy, bo ja lubię jechać tędy, a tam jest do dupy, bo tutaj jestem szybszy, a tam nie. Wow. Freestylo. Jep. Boom. Fuck yeah. Znowu pierwsi, tradycyjnie, pięknie i cześć. Derby, bo zróbmy sobie derby. A co? A se strzelę daj. Ale to są jakieś kap. Którą derby, bo weźmiemy sobie tą. N, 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 N. What's up? Jaki unik. Gdzie kupo, żeś mnie już zahaczył. A to była moja taktyka, żeby pouciekać chwilę. Ale kontakt nam się skończył, zapomniałem. Fucking kontakt. Boom! Headshot! Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Bierzemy mały rozpęd, a ten debil goni nas. Co za dowód. Skręcił. O nie, o nie, o nie. Nic za mnie jest na szczęście. What's up? Tak jest, bijemy Sally Taylor. Fajna jest ta Sally. Ale to ona jest tylko postacią z gry. Nie wiadomo, czy ona istnieje. Jeśli tak, to subskrybuj. Dobra, cicho. Jedziemy, jedziemy. Nie ma czasu na podrywy tutaj. Bijemy go. Boom! Tego też bijemy, bo on nie lubi go. Ma brzydką kurtkę. Jakie zwłoki tu leżą? Uwaga na zwłoki! Co za dobry. Dobry jestem w te derby. Nie tak jak poprzednio. Nie wiem, jak poprzednio wypadłem, ale coś mi się wydaje, że teraz lepiej mi tak. Wow. Mam najwięcej HP chyba. No nie mogę nikogo trafić.
Co za debile się wybijają. Oj. Coś mi wsteczny nie działa! O fucking shit, spierdzielamy. No co żeś zrobił? Rozwalał nas. No i ty się jest mądry. Weź spierdzielaj najlepiej to. No i wesuń dupę! Bydlaku. Ja zaraz zginę przez ciebie. Głupku. Jaką taktykę zaobrał przytrzymać mnie kołem. Musimy sobie trochę... O. Uciekać. Teraz uniki porobić. Ole! A tutaj właśnie na derbach tak nie odrzucę. Dobra, jesteśmy już trzeci. Teraz możemy fajtać. No, on ma więcej życia od nas. Bydlak. Tak jest. Giń! Giń! Po to się zrodziłeś. Idź tam, skąd przyszedłeś, ty. Gnido! A masz, Frank Malko. Najpierw ciebie zabiję. Nawet jak mam chili po drodze. Chili to zostawię na deserek. Lubię deser. To zależy jakie. Takie czoko. Bo w czoko jest spoko chili, bijemy jego najpierw, no to pamiętaj. Mamy umowę. Że ja cię specjalnie spychałem. No sorry, no i gdzie włazisz, ty kubku? No i ty debilu, zabijesz mnie. My mamy umowę. Bij chili, tak jest, a nie mnie. Sorry chili, ale to tak wyszło. Łaza, kurde. Myślałem, że go wniszczu. Niszczu. Jestem mistrzu niszczu. Wow, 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 wow. Dawaj, no zniszcz go, co to ma być? Chili, lol. No dawaj go zabij, skurczysyna, no. Myślisz, że ma duże auto i jest fajny? Ja już na pewno koła nie mam, a nie, jednak mam. Teraz się rozpędzę. A jak ja się o kurde. Się rozpędzę, to będzie... No, rozpędzę się chyba. Gonię go. Ją. Albo jego, to jest on. Tak jest! Ty, chili, pisiorze. Ja już płonę, już nie mam koła. Ty, chili, debilu. Chili. Lubię chili, ale nie w tym wydaniu FlatOutem. Woo! Olej! Jemu to więcej wziął. Ach, teraz tylko jeden hit. Mam cię na hita, ziom. Jeden strzał i giniesz. Mam cię na strzałach. Co taki cwany? Solówę chcesz? Chcesz solówę tutaj? Tu i teraz, no mówię ci. <clears throat> Ała. Ej, nie, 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 bo on już raz jak mocno walnie i mam przesrane. Dobra, teraz go mam. Co za do... Jest! No nie, muszę jeszcze go musnąć. Kurde! Co za dowód. Jak odleciał! What the fuck? Sorry, pani Sofio, ale to było... Nie chciałem tak ci pani odrzucić. Dobra, i to by było na tyle w tym odcinku Flatouta. Nie wiem, co, napiszcie może, czy wam się podobało, zostawcie łapkę, cokolwiek i napiszcie, co z tym mikrofonem, czy jest jakaś lepsza jakość, co i jak. A więc ja dziękuję wam za oglądanie i trzymajcie się. Cześć!